Dzień dobry, witam wszystkich moich widzów i zapraszam do obejrzenia moich propozycji na Wielkanoc. Dzisiaj polecam pyszny tort marchewkowy dla dużych i małych zajączków. Do zrobienia tego tortu będę potrzebować mąkę, proszek do pieczenia, marchewkę starłam na tarce o średnich oczkach, ale zaraz ją jeszcze zblenduję, żeby była drobniejsza. Dwa jajka, cukier, olej, szczypta soli, od razu dodam do mąki i jako aromat skórkę pomarańczową. Przepis na skórkę pomarańczową znajdziecie na moim kanale, link podam w opisie. Najpierw zblenduję marchewkę, żeby była taka y, papka marchewkowa. Możecie też zetrzeć na najdrobniejszej tarce. Ja próbowałam, ale nie miałam cierpliwości. Blenderem jest jednak szybciej. I teraz mam już gotową papkę marchewkową. Marchewka jest surowa. Odstawiam na razie na bok i zajmę się teraz jajkami. Jajka ubiję z cukrem na puszystą masę. Jajka już ładnie zbielały, masa jest ubita, puszysta. I teraz do tej jajecznej masy dodaję marchewkę i półtorej łyżeczki skórki pomarańczowej. Mieszam wszystko, żeby się składniki dobrze połączyły. I teraz wymieszam mąkę z solą i z proszkiem do pieczenia. Zachęcam do subskrybowania. Na moim kanale na pewno pojawi się jeszcze wiele ciekawych przepisów. I teraz dodaję mąkę do masy jajecznej i mieszam. To ciasto jest bardzo proste do zrobienia, robi się je bardzo szybko. Piekarnik najlepiej rozgrzać od razu na początku, jak zaczynamy robić ciasto, żeby się zdążył ładnie nagrzać. I teraz dodaję olej, sześć łyżek oleju.
I mieszam, żeby olej ładnie się rozprowadził w cieście. Olej dodaję na końcu, wtedy ciasto jest bardziej puszyste. Tak przygotowane ciasto wykładam do foremki. Moja foremka ma dwadzieścia centymetrów średnicy. Wnętrze wyłożyłam papierem i posmarowałam masłem. Wyrównane ciasto wkładam do piekarnika do stu osiemdziesięciu stopni na około czterdzieści minut do suchego patyczka. Musicie sprawdzać, każdy piekarnik piecze trochę inaczej. I tak wygląda ciasto po upieczeniu. Do przybrania zrobię trochę karmelizowanej marchewki. Marchewkę pokroiłam w takie kawałki i teraz gotuję ją w wodzie około pięciu minut. I po pięciu minutach dodaję cukier, pięć sześć łyżek cukru i jeszcze trochę skórki pomarańczowej dla aromatu. I taką marchewkę z cukrem i ze skórką gotuję kolejne pięć minut. Ciasto mi już przestygło i teraz będę robić krem. Do wykonania kremu potrzebuję twarogu. Ja wzięłam chudy twaróg klinek, masło miękkie, trochę ekstraktu waniliowego, cukier puder, barwniki do ciasta i marchewkę kandyzowaną, którą wyjęłam z syropu. Ciasto przekrawam na pół i dwa blaty odkładam na bok na razie. Będę robić teraz krem. Masło ubijam mikserem na gładką masę. Teraz będę blendować twaróg. Twaróg musi być taki dosyć suchy, dlatego lepiej wziąć twaróg, y, klinek niż serek z wiaderka. Serek z wiaderka jest za mokry. Mam już ładnie rozbity twaróg. Jest taki gładki, gładka masa. Ubite masło wykładam z boku miski.
Będę stopniowo do masła wciągać coraz więcej serka. Masę mam już wymieszaną. Jest gładka, puszysta i teraz będę dodawać cukier. Na razie dodam półtorej łyżki cukru. Ilość cukru zależy od Waszych upodobań. Ja łącznie dodałam trzy łyżki cukru pudru. Masa jest gładka, puszysta. Próbuję, czy jest dobra na słodkość. I teraz dodam trochę ekstraktu waniliowego. Niedużo, żeby ten ekstrakt nie zdominował bardzo smaku ciasta. Tak mniej więcej pół łyżeczki. Po wymieszaniu masa jest już gotowa do użycia. Jedną trzecią masy wykładam na pierwszy blat i rozsmarowuję w miarę równo. Teraz połowę tej masy, która mi została w misce, wykładam na wierzch tortu. Masa jest puszysta, bardzo ładna. Natomiast drugą połowę masy przełożyłam do rękawa cukierniczego i używając końcówki z gwiazdką zrobię taki ozdobny brzeg na torcie. Brzeg tortu mam już ozdobiony. Trochę masy mi zostało, później ją zabarwię na kolor zielony, żeby zrobić listki. Z kandyzowanej marchewki wycinam marchewkowe korzonki. Będzie mi potrzebne osiem takich korzonków. Jeżeli będziecie chcieli podzielić tort na dziesięć części, no to oczywiście trzeba zrobić dziesięć. Korzonki trzeba długością dopasować, tak żeby mieściły się ładnie na torcie. I kolejno układam na wierzchu tortu i wycinam następne. Masę, która mi została w rękawie, wyciskam do miseczki. Zabarwię ją na kolor zielony. Zrobię takie małe marchewkowe listki.
Włożyłam masę do rękawa. Robię listki. Można też zrobić takie listki po prostu yy, odcinając maleńki róg torebki. Torcik mam już gotowy. Wstawiam go do lodówki, najlepiej na całą noc. I tak wygląda pyszny tort marchewkowy. Krem jest naprawdę bardzo smaczny, prosty do zrobienia. Naprawdę polecam to ciasto. Dziękuję za oglądanie mojego filmu. Zapraszam na następny i do zobaczenia.